Dlaczego po raz kolejny na YouTube dajemy platformę do wypowiedzi osobom głoszącym antynaukowe, a nawet foliarskie tezy? Dla mnie można rozmawiać z każdym, natomiast żeby przeprowadzić taką rozmowę i żeby ona miała jakiś merytoryczny wkład, należałoby posiadać jakąś fundamentalną wiedzę z zakresu, o którym będziecie rozmawiać. I o ile szanuję bardzo Bogdana Rymanowskiego jako dziennikarza, tak no, po raz kolejny wykazał się, że nie posiada żadnej wiedzy z zakresu dietetyki i nie potrafi takiej rozmowy skontrować. W końcu prowadzi Pan u siebie na kanale format kontra, w którym konfrontowane są dwa różne obozy, zazwyczaj na przykład Wiplera z Dworczykiem. I czy nie lepszym rozwiązaniem byłoby zaprosić na tą rozmowę dodatkowo osobę, która y, zgadza się w temacie dietetycznym z aktualną nauką i będzie potrafiła skontrować panią profesor Cichosz. Ta sama sytuacja miała miejsce przy braciach Rodzeń. Nikt nie był w stanie ich skontrować, a pan tylko i wyłącznie przytakiwał. Problem polega na tym, że pański kanał trafia do bardzo dużej rzeszy osób, które nie są związane w ogóle z dietetyką, a słuchając takich osób, które często jakieś skrajne stanowiska powielają, potem takie osoby trafiają na przykład do nas, do trenerów, do dietetyków i są, można powiedzieć, że tymi foliarzami właśnie dietetycznymi. I zamiast budować u takiej osoby zdrowe relacje z żywieniem, zdrowe nawyki żywieniowe, powodujemy, że taka osoba będzie tylko i wyłącznie skupiała się na tym, że jest na pewno jakiś wielki spisek żywieniowy, który chce nas wszystkich wykończyć. Na koniec odsyłam na profil nieanegdotycznie, gdzie świetnie rozpracowano wszystkie bzdury powielone w tym wywiadzie przez panią profesor Cichosz.